Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Kropisz i witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia XCEED, moim zdaniem w najczęściej wybieranej konfiguracji, czyli 1.5 turbo, 160 koni, tym razem z automatem w wersji M z pakietem Smart z felgami 18. Jako że jest to najczęściej wybierana konfiguracja, dzisiaj chciałbym Was zaprosić na jazdę testową tym samochodem. Zapraszam na film. Kia XCEED 1.5 turbo, benzyna 160 koni z automatem 7DCT, wersja wyposażenia M z pakietem Smart, czyli podstawowa wersja wyposażenia z pakietem Smart. Co fajne, w tej wersji już mamy reflektory full LED, felgi 18, ciemne szyby z tyłu, chromy wokół okien, automatyczną dwustrefową klimatyzację, kamerę, czujnik cofania oczywiście, system hamowania autonomicznego, asystenta pasa ruchu dwupoziomowego, Android Auto, CarPlay w tej wersji są bezprzewodowe. Jak to z reguły bywa przy okazji pierwszej jazdy, ustawiamy fotel. Ja lubię akurat siedzieć nisko, więc ten fotel u mnie zawsze zjeżdża w dół. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, naprawdę w dużym zakresie, myślę, że to widać. Więc każdy tutaj powinien, myślę, znaleźć pozycję dla siebie. Tak będzie w sam raz. Lusterka. Tutaj joystickiem wybieramy lewe, prawe lusterko na strzałeczki pod odpowiednim kątem, tak żeby ustawić. Cyk, cyk, lusterko wsteczne. Ok, wszystko pod ręką. Trochę fizycznych przycisków, trochę dotyku w postaci tego tutaj wyświetlacza. Dwustrefowa klimatyzacja, łopatki przy kierownicy do zmiany biegów, więc może postaram się dzisiaj coś niecoś o nich powiedzieć, pokazać, jak to działa dokładnie. Oczywiście przy automacie mamy również możliwość przejścia w tryb manualny przez przeciągnięcie dźwigni do siebie. W ten czas tutaj się świeci czerwona lampka i mamy tryb manualny. Ale jak to z reguły bywa przy pierwszej jeździe, mamy, chodzi o połączenie telefonu z zestawem głośno mówiącym. Albo mamy funkcję oczywiście w trakcie jazdy niedostępne, czyli albo parking, albo ręczny, albo to i to. Tu mamy zestaw głośno mówiący przez Bluetooth, czyli po prostu łączność przez Bluetooth, strumieniowanie muzyki po Bluetoothie, połączenia. Ale możemy również sobie połączyć telefon tutaj. Dodaj nowe, Kia. Wyszukuję w telefonie ustawienia Bluetooth Kia. W dostępnych urządzeniach pozwalaj na synchronizowanie kontaktów i łączenie. Używać CarPlay z Kia? Używaj CarPlay z Kia.
Jeszcze dwie zgody. Jedna w zasadzie. I teraz za każdym razem już będzie mi się łączył telefon po wejściu do samochodu oczywiście, z CarPlayem, ale jeżeli ktoś nie chciałby, żeby on się łączył z CarPlayem, to na przykład mamy mapy Google'a, mamy Janosika, cyk, wszystko działa płynnie, fajnie. Jeżeli ktoś nie chciałby, żeby on się łączył z CarPlayem, to wychodzimy do Kii, do panelu startowego, wchodzimy tutaj w połączenie urządzenia, projekcja telefonu rozłącz, Bluetooth, połączenia Bluetooth, klikamy iPhone, zestaw głośno mówiący, audio Bluetooth i teraz przechodzimy w tryb po prostu połączenia Bluetooth, czyli za każdym razem od tej pory on będzie się łączył po prostu po Bluetoothie, czyli te wszystkie podstawowe funkcje będą zachowane, jak rozmowy, jak strumieniowanie muzyki po Bluetoothie, jak nawet komendy z nawigacji, z telefonu. Natomiast nie będzie po prostu przekazywał tego obrazu z wyświetlacza telefonu na wyświetlacz w samochodzie. To taka podpowiedź. A jeżeli chcielibyśmy z powrotem wejść w tego CarPlaya, to klikam tutaj połącz i mamy CarPlaya. Dobrze, pozerujmy to, co można pozerować. Zegary w wersji podstawowej. Pozerujmy to, co można pozerować. Co prawda ja to zerwałem przed chwilą, ale już tutaj chwilę stoimy na odpalonym silniku. Aktualna prędkość, tutaj trochę ustawień systemu bezpieczeństwa, systemu wsparcia kierowcy, wyprzedzenie ostrzeżenia normalnie, głośność ostrzeżenia średnia, ostrzeżenie o braku uwagi, przednie układy bezpieczeństwa, wspomaganie aktywne, bezpieczeństwo na pasie ruchu, asystent, czyli on będzie korygował nam tor jazdy. Reszta myślę jest w porządku, asystent pasa i system monitorujący o zmęczeniu. Więc myślę, że możemy jechać. Zapraszam na przejażdżkę. 1.5 turbo, 160 koni, automat, wersja M z pakietem Smart, czyli najczęściej wybierana konfiguracja. Dlaczego? Moim zdaniem dlatego, że jest to kompromis między ceną, niewiele ponad 100 tysięcy złotych, w automacie może trochę więcej niż niewiele, ale trochę ponad 100 tysięcy złotych, ale mamy sporej wielkości crossovera, dobrze wyposażonego w zakresie bezpieczeństwa, w zakresie komfortu, dobre światła, Android Auto, CarPlay, kamera, automatyczna dwustrefowa klimatyzacja, przyciemniane szyby z tyłu.
Na fajnych, dużych kołach, atrakcyjnie wyglądającego, z wielowahaczowym zawieszeniem z tyłu. I to chyba jest tajemnica sukcesu tego samochodu. Wszystko tutaj jest tak, jak być powinno. Dynamiczny, elastyczny, chętny do jazdy silnik 1.5 turbo 160 koni, który potrafi być również ekonomiczny. Automat siedmiobiegowy, dwusprzęgłowy. Naprawdę, XCeED to jest takie auto, które z czystym sumieniem można polecić. Im więcej tym samochodem jeżdżę, tym bardziej mi się ten samochód podoba. Wiadomo, pewnie fajnie by było, jakby tu były podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, czujnik martwego pola, elektrycznie składane lusterka, elektryczna klapa bagażnika, ale wiadomo, za tym idzie cena. No i oczywiście, jeśli ktoś chce, to mamy to całe wyposażenie w wyższych wersjach wyposażenia. Tutaj dzisiaj wersja podstawowa, czyli taki, bym powiedział, może nie prosty, bo to złe słowo, ale taki bez wodotrysków, bez zbędnych bajerów, ale wszystko, co w samochodzie być powinno, jest. Wielofunkcyjna kierownica, dwupoziomowy asystent pasa ruchu, czyli asystent podążania środkiem pasa ruchu, tradycyjny tempomat, radio, media, strumieniowanie muzyki po Bluetoothie. Oczywiście jest też CarPlay, którego przed chwilą pokazywałem, dwustrefowa klimatyzacja. Samochód, który naprawdę dobrze, pewnie się prowadzi. Przez te tory przejechał niemal bezszelestnie. Automat ładnie, płynnie zmienia biegi, praktycznie tego nie czuć. No może jakieś delikatne szarpnięcia zdarzają się przy ruszaniu, jak on te biegi dynamicznie ruszamy. Ale płynnie te biegi zmienia. Mamy już czwórkę tak naprawdę przy piątkę przy 60 km na godzinę. System start-stop czuwa. Spełnione mamy wszystkie warunki do działania tego systemu, więc on nam go zgasił. Informacja na zegarach, że pojazd poprzedzający oddala się, to jest też fajne. Jeśli się zagapimy, on nas o tym poinformuje, że auto z przodu ruszyło. I naprawdę robi to szybciej niż kierowca za nami.
Jak na razie mamy dystans pokonany 5 km, średnie spalanie 6,2 litra. Będąc szczerym, był tam delikatny zjazd z górki. Tak wyglądają zegary w akcji. Wszystko czytelne. Informacja z CarPlaya również tutaj na tym środkowym wyświetlaczu. I dużo, dużo jeszcze innych informacji. Zobaczcie, jak on ładnie sobie biegi zmienia. Tą zmianę biegów czuć tylko po zwiększającej się prędkości. Zobaczcie, jedziemy sobie spokojnie w ruchu miejskim. Na razie mamy dystans 8 km, spalanie 5,6. Było trochę zjazdu z górki, ale teraz już tych zjazdów nie będzie, raczej będzie ruch miejski i trochę więcej postoi. O, proszę bardzo, start-stop zgasił nam silnik, zielona kontrolka o tym świadczy, samochód przed nami jeszcze stoi. Poczekamy, o. Jest piknięcie, jest informacja o tym, że samochód przed nami ruszył. Hamulec, puszczenie hamulca powoduje odpalenie silnika. Dzieje się to praktycznie natychmiastowo. Zanim zdążę dodać gazu, to on już nam ten silnik odpala. Więc nie ma tutaj mowy o tym, żeby start-stop nam go opóźniał, ale wiadomo, ze wszystkiego trzeba korzystać z głową. Jeśli będziemy, nie wiem, jechać w korku i się podsuwać co 15 metrów, no to bez sensu, żeby ten silnik nam co 15 sekund gasł, moim zdaniem, dlatego wtedy można go wyłączyć tym przyciskiem tutaj. Proszę bardzo, wyłączony. Tutaj nam się świeci pomarańczowa kontrolka i silnik od razu odpalił.
Pierwszy poziom asystenta pasa ruchu tym przyciskiem przez przytrzymanie można go całkowicie wyłączyć. Chociaż ja muszę się przyznać, że ja tego asystenta pasa ruchu lubię. Poza miastem wręcz włączam sobie ten drugi poziom tym przyciskiem, czyli asystenta podążania środkiem pasa ruchu. Sterowanie zestawem głośno mówiącym. Tutaj jeden przycisk funkcyjny do ustawienia, tutaj drugi poziom, komputer pokładowy, tempomat. Wszystko pod ręką. Trochę dotykowych przycisków, ale jednak nadal dużo fizycznych przycisków. Tutaj również głośność regulujemy w ten sposób. Fajnie, bo jest jeszcze schowek na okulary, wykończony na miękko. Już w nowych samochodach, gdzie wchodzi e-call, tego schowka nie ma. Z prostej przyczyny moim zdaniem, bo nie ma po prostu gdzie tego schowka umieścić, bo tutaj po prostu e-calla usadowili. Znowu informacja o tym, że pojazd oddalający, poprzedzający oddala się. I ruszamy ze świateł, raczej spokojnie. Zobaczcie, jak on ładnie biegi zmienia. Ale jeśli wcisnę pedał gazu do samego końca, to jest od razu redukcja o dwa biegi. No i on zdecydowanie chce przyspieszać. Mamy też tą funkcję trzech mrugnięć kierunkowskazów. Można zmienić na 5-7. No w automacie mamy też przycisk tryb sport. On tutaj zmienia tylko charakterystykę pracy automatu, czyli on będzie trzymał wyższe obroty, niższy bieg będzie bardziej podatny na pedał gazu, będzie bardziej zrywny. Aczkolwiek wtedy to przyspieszanie jest trochę mniej płynne, ale naprawdę chce jechać. Ale przygazował. Wróćmy do trybu normal. Jesteśmy w mieście, nie ma co szaleć. Ładne Niro nas wyprzedziło, pozdrawiam serdecznie. Właściwe podkładki Kia Interbis Gdańsk to zawsze powoduje satysfakcję u mnie. Wywołuje. Trochę bruku, trochę nierówności. Wygodnie. No tutaj już te osiemnastki na tej nawierzchni stają się odrobinę słyszalne. Chociaż na bruku to wszystkie opony są słyszalne. Ale samochód pewnie się prowadzi. Wygodnie, fajnie wybiera dziury. Proszę bardzo.
Naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Nawet na kołach, na felgach osiemnastkach. Tak jak powiedzmy w Sportage'u w wersji podstawowej można było się czepiać do tego, że tutaj na drzwiach twarde plastiki, że tutaj jakieś takie dziwne wykończenie, powiedzmy, mocno odbiegające od wyższych wersji wyposażenia, no to tutaj faktycznie w podstawowej wersji XCeeda tego nie ma. Mamy kamerę, mamy duży wyświetlacz, mamy skórzaną kierownicę, mamy miękki podłokietnik, zarówno i prawy, i lewy podłokietnik na drzwiach, wykończony w takim przyjemnym dotyku materiale. Naprawdę kompromis między gabarytem samochodu, wyposażeniem samochodu, komfortem, dynamiką i przede wszystkim ceną. A Wy co myślicie? Jakie jest Wasze zdanie o XCeedzie? Na razie mamy przejechane 11 km, dystans 11 km, średnie spalanie 6,8. Myślę, że takie realne spalanie po mieście, no niekoniecznie w jakichś tam turbokorkach, ale takie średnie spalanie można śmiało przyjąć około 7, może 7,5 litra na 100 km. A, tu nie wjadę. Wydawało mi się, że tam był wjazd, ale to tu jest ten wjazd. Ale przynajmniej panią przepuściliśmy, mamy dobry uczynek zaliczony. Cyk, sobie tutaj zjedziemy. Może są tutaj użytkownicy XCeeda z silnikiem 1.5. Może mają jakieś spostrzeżenia, doświadczenia. Zapraszam. Dzisiaj dystans pokonany 13 km, średnie spalanie 6,9. Myślę, że na pierwszy kontakt z tym samochodem, z tą konfiguracją wystarczy. 6,8, proszę bardzo, spadło. W niedalekiej przyszłości postaram się zrealizować jazdę testową, może w trasie, może poza miastem, zobaczymy. Jeśli macie pytania, pytajcie. Na dzisiaj dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę. Trzymajcie się. Jeszcze na koniec kawałek bruku.
No i naprawdę dobrze. Nawet na osiemnastkach. Dziękuję i zapraszam po więcej.
Kia. Movement that inspires.